Przede wszystkim, no tak, no, przede wszystkim jestem zadowolony z tego powodu, że ta inauguracja nam się udała i pierwszy mecz w drugiej lidze został wygrany przed własną publicznością bardzo liczną. I to cieszy. Cieszy nie tylko wynik, ale cieszy też dobra postawa całego zespołu, nie tylko jedenastki. W tym, w tym meczu mogłem zrobić cztery zmiany i każda ze zmian wniosła bardzo dużo do tego zespołu, do, do naszej gry. I to cieszy, że mamy tak szeroką i wyrównaną kadrę. Każdy może w tej jedenastce być, może wskoczyć w pewnym momencie i, i, i to cieszy, że na, na, na tą chwilę dysponuje taką dobrą i równą kadrą. Jeżeli chodzi o sam mecz, przebieg meczu, no to <clears throat> ułożył nam się bardzo dobrze po, po, po może po pierwszych dziesięciu minutach, gdzie, gdzie było widać, że troszeczkę zawodnicy czują to, to ciśnienie. E, udało się strzelić bramkę po, po, po ładnej akcji i to już w jakiś sposób ułożyło mecz. Dalej w naszych poczynaniach było widać coraz, z, każdej, z każdą minutą coraz więcej spokoju. I mieliśmy też więcej sytuacji na strzelenie bramki, na strzelenie kolejnych bramek, natomiast no nie udało się, ale cieszy to, cieszy to że, że ta jedna była w tym miejscu, gdzie powinna być i, i trzy punkty zostają w Radomiu.
Dziękujemy serdecznie. Może jakieś pytania? Bardzo proszę teraz.
Panie trenerze, w moim pytaniu może pan się zgodzić czy nie zgodzić, ale w drugiej połowie poznaliśmy naprawdę mądrość zespołu. Przy stanie jeden zero bardzo mądrze żeśmy się bronili, bardzo, bardzo solidnie. Pressingiem graliśmy dużo. Myślę, że no, ta druga połowa pokazała naprawdę, że mamy naprawdę wartościowy chyba zespół, w którym w szeregach jest dużo jeszcze bardziej wartościowych zawodników.
Dobra, przepraszam, ale
No tak, na pewno
Piotrze, trener gości. Proszę uprzejmie.
Prosiłbym o odpowiedź na to pytanie.
na pewno to trzeba podkreślić, że, że mamy bardzo mądry zespół i to, to, to trzeba docenić, że tutaj w drugiej połowie nie było chaosu, nie było gry, że tak powiem, na, na tak zwaną aferę, tylko, tylko mądre utrzymywanie się przy, piłki, przy piłce i czekanie na kolejne okazje. Wiadomo było, że rywal przy niekorzystnym wyniku będzie musiał się otworzyć. Natomiast my bardzo mądrze graliśmy tutaj z kontry, długo utrzymując się przy piłce i przy nadarzających się okazjach próbować mądrze skontrować. Kolejne dwie kontry, dwa razy faulowany Czukuma, zawodnik Wózek, z tego co wiem, z Pogoni Siedlce dostaje czerwoną kartkę, no i wtedy to się układa dla nas jeszcze lepiej, prawda? Natomiast cieszy, cieszy ta dyscyplina, cieszy ta mądrość w poczynaniach każdego z zawodników, forma- jeżeli chodzi o formację, jeżeli chodzi o każdego z osobna. Także tutaj naprawdę było widać, że mimo że jesteśmy beniaminkiem, jest dojrzałość w grze i jest szacunek dla tej ligi i dla rywala.
No bo to jest pierwszy mecz, w którym bramki nie straciliśmy, trenerze, w okresie przygotowawczym.
No tak, nie straciliśmy bramki i no, zwracaliśmy na to dużą uwagę, pracowaliśmy na, na wielu treningach nad tym, żeby, żeby tutaj zarówno zachowywać czyste konto, jak i stwarzać sobie sytuacje bramkowe. Dzisiaj też może tych sytuacji nie było za dużo, ale te, które były, były groźne. Stworzyliśmy sobie w drugiej połowie jedną bardzo dobrą jeszcze sytuację do strzelenia bramki. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o dyscyplinę w poczynaniach w bloku defensywnym, wyglądało to bardzo dobrze i to cieszy, że, że mamy nawet po zmianie, kiedy wszedł Nowak, wszedł Łukasz Derbich, bardzo doświadczony zawodnik i było widać kolejne, że tutaj ta zmiana w tym momencie była potrzebna i wniósł spokój i doświadczenie, które, które niewątpliwie ma.
Dziękuję. Mamy trenera gości, pana Piotra Szczechowicza. Serdecznie witam na konferencji prasowej.
Dzień dobry.
Poprosimy pana trenera o podsumowanie tego spotkania, jak oczami tu pana trenera był widziany ten pojedynek.
Ja na początku oczywiście gratuluję zwycięstwa z trenerowi gospodarzy. My przyjechaliśmy tutaj przede wszystkim nie przegrać tego spotkania i tak do tego, do tego meczu podchodziliśmy. Obserwowaliśmy zespół Radomiaka w dwóch meczach. Zdawaliśmy sobie sprawę, że <clears throat> taką kluczową, kluczową, kluczowym takim elementem, żeby wyłączyć, wyłączyć przede wszystkim było skrzydła. Z jednej strony to się udało, z drugiej strony niestety troszeczkę Onduka, tak, Czukuma, Onduka, Odunka, troszeczkę nam tutaj tych szyków popsuł, ale wbrew, wbrew temu staraliśmy się, żeby te, te, te sytuacje od boku nie były stworzone i myślę, że aż, aż tak dużo tych sytuacji zespół Radomiaka nie stworzył i, i, i cieszę się.
Odunka.
Próbowaliśmy zneutralizować środek pola i liczyć na, na kontrę i takie kontry żeśmy próbowali wyprowadzić, zresztą udało nam się wyprowadzić, szkoda, że, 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 że brakowało tego, tej kropki na D. Natomiast mówię, no, my jesteśmy, my troszeczkę zespół przemodelowaliśmy, przemodelowaliśmy w stosunku do, w stosunku do rundy wiosennej. Postawiliśmy na młodych chłopców ze względu na to, że chcieliśmy, chcieliśmy ten, ten, ten zespół odmłodzić. I ja jestem bardzo zadowolony z tego, z tego występu tych młodych chłopaków, którzy dzisiaj pokazali, że, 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 że potrafią grać i jestem pełen optymizmu do zbliżających się następnych, następnych meczy.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania może do...
Dużo tam pretensji trener miał po meczu do sędziego głównego, o co chodziło?
No chodzi o dwie korzyści, tak? W pierwszej połowie prowadzamy kontrę, idzie przerwana akcja, tym bardziej, że jest dwa na dwa, a cofa akcję. W drugiej połowie to samo jest, gdzie, gdzie mamy możliwość prowadzenia kontry, sędzia przerywa. Nie rozumiem tej decyzji, mówiąc, że to jest korzyść dla mnie. To jeżeli ja wyprowadzam kontrę, to korzyść jest dla mnie, a nie na zasadzie takiej, że mi cofa piłkę, tym bardziej, że zawodnicy Radomiaka grali wysoko i, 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 i o to miałem największe pretensje, bo, bo mówię, no na to uczyliśmy, wiedzieliśmy, że zespół e, trenera Tomali będzie grał wysoko i, i po takim właśnie odzyskaniu tej piłki jest możliwość akurat przeprowadzenia tej kontry i na tym żeśmy się skupiali, a sędzia nie wiem czemu tłumaczył mi po meczu, że rzeczywiście e, Mógł puścić, tak, ewentualnie jakbyśmy stracili piłkę, to by to, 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 to cofnął. A on przerywał i mówiąc, że ja mam korzyść, dostałem piłkę. No, jaka korzyść, jeżeli ja mam, ja jestem przy piłce, no to co, co, co to dla mnie za korzyść jest? Jak zespół się ustawia z powrotem do, do ustawienia i stawia linii.
To jeszcze mam pytanko, bo testujecie, testujecie cały czas, ci Urzęda i ci inni to, to będą potwierdzeni, będą grali w Pogoni, czy opuszczali klub?
Wie pan, wie pan co, to trzeba pytać o politykę klubu, tak, czyli zarządu klubu. Ja jestem w stałym kontakcie z zarządem i szukamy młodych, zdolnych, perspektywicznych chłopaków cały czas. Dodatkowo do tego doszło to, że stworzyliśmy sobie zespół, który wywalczył awans między innymi zespołem radomskim i gra w czwartej lidze. I na tej, na tej zas- I na tej, na tej zasadzie szukamy zawodników, ale jeszcze raz powtarzam, młodych, perspektywicznych, których moglibyśmy z jednej strony ogrywać w drugim zespole, ale którzy byli, byliby takim motorem też napędowym, że spokojnie moglibyśmy powoli ich, ich wprowadzać do pierwszego zespołu i mieć taką naprawdę dobrą, szeroką kadrę, o, o której mówimy. Czy podpiszemy umowę? Nie wiem, trudno mi powiedzieć, na pewno rozmowy się odbyły.
Karol Gregorek trenerze, bo to mój byłem źle.
Karol Gregorek jest, ja nie ukrywam, że jest to mój ulubiony piłkarz. Ja z nim długo współpracowałem i ja mam do niego dużo sentymentu i zobaczymy. Jesteśmy, jesteśmy po wstępnej rozmowie, więc wiem, że, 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 że pan jakoś tak niechętnie na Karola patrzy, natomiast ja patrzę na niego bardzo pozytywnie, tak. Na pewno fajna postać, na pewno fajny piłkarz
Bo z Radomiem.
i na pewno doświadczony. No już, już teraz bym powiedział bardziej, że z Wronek.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dobra, ja już wyczerpałem limity.
Czy ktoś jeszcze? Jeżeli nie, to serdecznie dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Powodzenia.